Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj będzie nas interesowało, aby się dowiedzieć, jakie liczby kryją się pod literami A oraz B, czyli te litery znajdują się tutaj w naszym wielomianie. Natomiast jakie mamy informacje? Zauważcie, pierwsza informacja jest taka, że w od minus 1 jest równe 4. Czyli jeżeli spojrzycie sobie tutaj na sam początek wielomianu, to zauważcie, że pojawia nam się coś takiego w od x, czyli to, co znajduje się tutaj w nawiasie, czyli w tym przypadku minus 1, to nic innego jak x. A to oznacza, że pod każdego x do naszego wielomianu podstawimy minus 1 i wtedy cały wielomian, czyli całe to w od minus 1 będzie równe 4. Czyli najpierw może podstawmy sobie tę minus 1, czyli zapiszmy, że obliczamy w od minus 1, czyli tu podstawimy minus 1, podniesiemy do potęgi trzeciej, dodać a odjąć b, między nawiasem a tym x w drugiej potędze mamy mnożenie, czyli razy minus 1 do kwadratu. Tu także mamy mnożenie, czyli minus 4 razy x, czyli razy minus 1 i dodać b przez 2. No dobra, to wykonajmy sobie najpierw obliczenia, czyli mamy w od minus 1 równa się minus 1 do potęgi trzeciej to minus 1, a odjąć b przepiszmy, razy minus 1 do kwadratu, czyli 1, minus 4 razy minus 1 to plus 4 i dodać b przez 2. Co jeszcze możemy obliczyć? No jeżeli ten nawias sobie pomnożymy przez 1, to nadal otrzymamy dokładnie to samo, czyli a odjąć b, ale może na razie to już w takiej postaci zostawmy, bo coś jeszcze możemy podstawić. Otóż wiemy, że w od minus 1, a w od minus 1 to będzie to, jest równe 4, czyli skoro to będzie równe 4, to możemy sobie zapisać, że minus 1 plus a odjąć b razy 1 plus 4 dodać b przez 2 jest równe 4. No i to także doprowadźmy do jak najprostszej postaci, czyli teraz to możemy już pomnożyć sobie przez 1, czyli a razy 1 to będzie a, minus b razy 1 to minus b, plus 4, dodać b drugich i tą czwórkę przenieśmy na lewą stronę, odjąć 4 równa się 0. No i zredukujmy najpierw wyrazy podobne, czyli mamy tak, 4 odjąć 4 to będzie 0, czyli nam zostanie a odjąć b plus b drugich odjąć 1 równa się 0. I teraz pewnie nie podoba Wam się ta dwójka tutaj w mianowniku, czyli jeżeli chcemy się tej dwójki pozbyć, to obustronnie mnożymy przez 2, czyli to, co mamy w mianowniku. Natomiast pamiętajcie, że mnożymy całe to równanie, czyli każdy z wyrazów mnożymy sobie przez 2. Czyli a razy 2 to będzie 2a, minus b razy 2 to minus 2b. Jeżeli to sobie wymnożymy przez 2, czyli przez dwie pierwsze, to te dwójki nam się skrócą i zostanie plus b. Minus 1 razy 2 to minus 2, 0 razy 2 to będzie 0. I teraz spokojnie już możemy tutaj wykonać redukcję, czyli 2a minus 2 plus 1b to będzie minus 1b, czyli minus b i odjąć 2 równa się 0. Czyli tutaj otrzymaliśmy równanie. Mamy jedno równanie, ale w tym równaniu mamy aż dwie niewiadome. Czyli należałoby doprowadzić do takiej sytuacji, żeby otrzymać jeszcze jedno równanie z tymi samymi niewiadomymi. Jak mamy dwie niewiadome, no to potrzebujemy dwóch równań. No ale sytuacja jest super, bo zauważcie, że tutaj mamy też pewną informację. Co ona nam mówi? Ona nam mówi o tym, że jeżeli w miejsce x, czyli tutaj podstawimy 0, to cały ten nasz wielomian będzie równy 3. Czyli może zapiszmy to już od razu, nie rozpisujmy tego tak bardzo dokładnie. Czyli to oznacza, że w miejsce x podstawiamy 0, może tutaj 0 do potęgi trzeciej plus a odjąć b razy 0 do kwadratu minus 4 razy 0 plus b przez 2 i wówczas to wszystko będzie równe 3. 0 do potęgi trzeciej to oczywiście 0, a odjąć b przepiszemy. Mnożymy to sobie przez 0 do potęgi drugiej, czyli przez 0. Minus 4 razy 0 to będzie 0, plus b drugich i to będzie równe 3. No to teraz tak, jeżeli pomnożymy cokolwiek sobie przez 0, to i tak otrzymamy 0, czyli mamy 0 plus 0 odjąć 0 plus b drugich równa się 3, czyli oczywiście to będzie równe 0, czyli nam zostanie b drugich równa się 3. No i żeby pozbyć się tej dwójki z mianownika, obustronnie mnożymy przez 2, czyli jeżeli to pomnożymy przez 2, czyli przez dwie pierwsze, to tutaj zauważcie, że te dwójki nam się skrócą i zostaje nam po prostu b, a 3 razy 2 to będzie 6. Czyli tak naprawdę z tego drugiego równania już mamy pewną informację, ponieważ znamy b.
Czyli możemy sobie stworzyć taki układ równań, że 2a odjąć b odjąć 2 równa się 0, natomiast b jest równe 6. No to skoro znamy b, to jeszcze musimy poznać a. Czyli co musimy zrobić? W miejsce literki b, czyli tutaj do tego równania, podstawimy szóstkę i wtedy naszą jedyną niewiadomą będzie a. Czyli mamy tak, 2a odjąć b, czyli odjąć 6, odjąć 2 równa się 0. Może to b sobie cały czas przepisujmy. Czyli tak, zostanie nam 2a, minus 6 odjąć 2 to będzie minus 8, b jest równe 6, minus 8 przeniosę na prawą stronę, czyli 2a równa się 0, dodać 8, czyli 8 i obustronnie podzielę przez 2, czyli a będzie równe 4, a b jest równe 6. No i to będzie nasza odpowiedź, bo właśnie a oraz b szukaliśmy.